Cześć, witajcie w kolejnym odcinku GraczWatch. Jak widzicie, jest to nietypowy odcinek, ponieważ widać mnie, a jest on nietypowy dlatego, że wreszcie znalazłem chwilę, żeby zacząć przygotowywać materiały, o które prosiły mnie osoby, które były subskrybentami mojego poprzedniego kanału. Mówię oczywiście o Froncie Gracza, o kanale, który powstał, o ile dobrze kojarzę, drugiego lutego dwa tysiące dziewiątego roku, a przynajmniej wtedy zaczęło się jego życie po wgraniu nowego intra, które oczywiście zmontowałem jeszcze wtedy chyba na programie Edius. Nie jestem pewien, była to totalna amatorka, także e, oczywiście za chwilę zobaczycie to intro, także spokojnie, spokojnie. Dlaczego tak długo zajmuje mi stworzenie tych materiałów, które będziecie oglądać? Przede wszystkim dlatego, że sposób, w jaki rejestrowałem wtedy moje materiały na kanał, były po prostu absolutnie amatorskie i to na poziomie amatorki, amatorszczyzny i jeszcze niżej. Więc naprawdę nawet nie miałem systemu żadnego do przechwytywania obrazu z gier. Większość materiałów, poczekajcie, większość materiałów była nagrywana tą kamerką. Jest to kamerka Sony H D R S R dziesięć E, która została zakupiona za kasę, którą zarobiłem na wakacjach, jak wyjechałem do Anglii. Niestety przechwytywarki wtedy do konsol były bardzo drogie, więc uznałem, że to będzie takie fajne rozwiązanie, bo będę mógł nagrywać i siebie, i telewizor. Tak, początkowe materiały były nagrywane normalnie kamerą skierowaną na telewizor, więc niezła lama, prawda? Ale największym problemem jest nie sam obraz, bo jej, jego jakości jakby już nie jestem w stanie poprawić. Największym problemem jest strona audio. Naprawdę, kiedy oglądałem dwa czy trzy odcinki, które mam w swoim archiwum, jestem naprawdę zdziwiony, jak ja mogłem dojść do wniosku, że ktokolwiek będzie słyszał, co ja mówię. Naprawdę, na, zwłaszcza w początkowych odcinkach, kiedy front, na froncie gracza jestem jeszcze sam, jeszcze nie ma Alu, bo na początku był to mój projekt, który z biegiem czasu rozrósł się, jakby wciągnąłem w to znajomego, którego znacie po ksywce Alu. I jakby wtedy zaczęliśmy tworzyć tą najfajniejszą część frontu gracza, czyli ośmiobitową Nirwanę. Same materiały, które zobaczycie na playliście Archiwum Front Gracza, będą się dzieliły na jakby dwie rzeczy. Będą to materiały związane z samym frontem gracza, czyli będą to recenzje, opinie, testy i będą to materiały związane z ośmiobitową Nirwaną. One będą się starały przynajmniej pojawiać w miarę naprzemiennie, w miarę oczywiście jak dużo będę miał czasu. Nadal będę tworzył materiały normalne na mój kanał, będzie też więcej live streamów.
Głównie ze względu na to, że wreszcie mam na tyle szybkie łącze, żeby te live streamy prowadzić. Także mam nadzieję, że te materiały Wam się spodobają. Dziękuję wszystkim, którzy czekali na te materiały, którzy prosili mnie o to, żebym je przywrócił, za cierpliwość. Naprawdę, między innymi też Wasze wiercenie mi dziury w brzuchu sprawiło, że, że po prostu postanowiłem to zrobić. Ale oczywiście zanim przejdziemy do, do oglądania tego odcinka, muszę się przebrać, prawda? Ha! Więc jak widzicie, mam na sobie koszulkę, którą zaprojektował jeden z moich znajomych. Wykorzystał grafikę, którą znalazł gdzieś tam w sieci, ale nie to jest ważne. Koszulki miały wszystkie osoby, które tworzyły sam Front Gracza jako stronę, jak i Front Gracza jako kanał. Także za każdym razem, kiedy będę przywracał do życia materiały związane z tym kanałem, będziecie mnie widzieli w tej koszulce. O dziwo jeszcze się nie rozpadła, jest cholernie sprana, ale cóż, jeszcze się, jeszcze się trzyma. Nie wyrzucam jej. Więc cóż, zapraszam Was na intro, które powstało całe wieki temu. Patrzcie na te materiały z przymrużeniem oka, śmiejcie się, one właśnie po to są wgrywane ponownie, żebyście mogli zobaczyć, jak moja przygoda z YouTube się w ogóle zaczęła, jak beznadziejny byłem, jak bardzo się stresowałem. I mam nadzieję, że w miarę powstawania tych odcinków, tej rewitalizacji starych materiałów, uda mi się też dodać czasem jakieś ciekawe historyjki, które wiązały się z danym odcinkiem, czy to inspiracją do jego powstania, czy innymi rzeczami, które naprawdę sprawiły, że zacząłem się tym zajmować. Także cóż, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Do usłyszenia i zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
I D audio dot com.